Hej, tu Simmerlly, a to kolejny odcinek Różnic w drzewie genealogicznym Pokolenie Rolnik. Jak widzicie, Betty wita z wami się z jej nowego salonu. O, idzie do nas. Cześć, Betty. Czyli po ich powrocie z granitowych kaskad postanowili troszeczkę wziąć się za dom. Tam też z nimi pozbierałam oczywiście bardzo dużo różnych zbiorów. Zaraz Wam wszystko pokażę. Udało mi się trochę tego zebrać i udało mi się też odblokować to, że ona mogła próbować tych owoców. Wiecie? Tak, to był jakiś bagol. Nie wiem, od razu na następny dzień jak wstali, nagle wszystko już mogli. Mogli jeść, mogła próbować, także nie było jakichś tam problemów. Także się cieszę, bo już myślałam, że mam zepsutą grę, ale okej. To może zacznijmy od takich zmian w domu. To taką największą zmianą jest to, że dorobili się wreszcie swojego salonu. Jest on mały, ale myślę, że taki skromny, ale myślę, że bardzo przede wszystkim, wiecie, taki rodzinny. Także mam nadzieję, że będzie im się z niego fajnie korzystało. Ten domek w domyśle powinien być większy. Tak też coś czuję, ale wiecie co, jakoś przez to, że ten salon jest taki mały i taki przytulny, to mam ochotę, żeby ten domek został taki mały, żeby oni po prostu żyli w takim małym domku. A co to jest? <laughs> Nie mam pytań. Teraz na to spojrzałam. Tak, tu mamy taką miotłę. O, cześć, Harry, dorobiłeś się nowych włosów, możesz pokazać. A wy tańczycie? No tak, bo wy macie radio. Widzicie, oni teraz mają radio, to oni tańczą. O Jezu, jakie wigibasy. No i dorobiliśmy się kolejnych dwóch krzeseł. No i teraz jeszcze coś muszę wam pokazać. Tak, <laughs> mamy krowokwiat w domu. On mi nie chciał w ogóle rosnąć na dworze. I ja tak myślę, myślę, bo już mamy ten ostatni poziom, też wam zaraz to pokażę. I tam musimy wyhodować krowokwiata. I mamy jesień. Mieliśmy jesień. Nie rósł. Mamy zimę. Nie rósł. No to mówię, może wezmę go do domu i zobaczymy. No i okazało się, że no nie minął dzień i on nagle jest tutaj z nami. Także mamy Mućkę. Czy jakieś zmiany na górze? Nie. Jak chodzi o sypialnię, nie, tylko przeniosłam łóżko i tyle, bo tak patrzę mniej więcej, jak potem powiększyć ten dom. Okej, ale kolejną taką dużą zmianą, tam słyszę, że coś dzwoni, niech oni się sobą zajmą. Sorry, Mućka, przejdziemy przez ciebie. Jest oto Aha, bez dachu. No cóż, no to załóżmy, że ma dach, bo ma dach. Mamy też kury, ale takim punktem jest szklarnia. Tak, dorobiliśmy się szklarni, na szklarnię wydaliśmy bardzo dużo pieniędzy, ale no wreszcie ją mamy. Powiem Wam, że strasznie dużo nas to kosztowało. Byliśmy biedakami, nie mogliśmy jak opłacić rachunków, ale jakoś to poszło, także się bardzo z tego powodu cieszę. No i co? Dorobiliśmy się. Jeszcze sporo roślin jest na dworze. Niestety bardzo sporo drzew, czyli aż 3. <laughs> Mamy też kury, tak jak już wspominałam. I co? No i reszta kwiatów jeszcze jest na dworze, no jakieś tutaj grzyby. A no cóż, no nie można mieć wszystkiego na początek, to i tak są bardzo duże zmiany jak na 5. czy 6. odcinek. I jeszcze nie wiem, który to w sumie jest chyba 6. Tak, na 6. odcinek, no to myślę, że spore zmiany, bo aż mają szklarnię i aż udało im się uzbierać na salon. Także wow. Jeśli chodzi o Betty, to Betty, widzicie, oni tutaj mają jeszcze odświeżona po obozowaniu. Simowie, którzy uwielbiają otwartą przestrzeń, poczują się pokrzepieni świeżym powietrzem i piękną scenerią lasu. Może jak pamiętacie, w ostatnim odcinku postaraliśmy się o dziecko, ale chyba z tej ciąży nic nie było, bo Betty ani nie miała jakichś takich symptomów, ani nic. Zobaczymy, jak będzie w tym odcinku. Specjalnie nie sprawdzam, nie robię testu ciążowego. Chcę zobaczyć, czy jej po prostu wyjdzie brzuszek, czy zacznie mi, nie wiem, wymiotować, czy wiecie, czy zacznie robić takie różne dziwne, wiecie, wyrazy twarzy. Boże, Mućka taka głośna, wiesz co, to może ty do niej idź. Idź ją nakarm. I co? I w sumie my pójdziemy do ogrodu, to ty się przebierz, kochanie, ja cię przebiorę, bo idziemy na zimę. I zajmijmy się tutaj ogrodem. Ewoluuj, ojeju, ile tu jest do tego, do ewoluowania, ale wiecie co, my potrzebujemy kasy. Więc pierwsze, co zrobimy, to sprzedamy wszystko. Aha, no i jak już jesteśmy przy temacie ogrodu, tak, tutaj tego jest dużo, bo widzicie, ona wreszcie mogła wiedzieć, że co to jest za jagoda. Znaczy w sensie wreszcie mogła powiedzieć, co to jest. O, tak to miałam powiedzieć. Widzicie, mamy trujący czarny bez i dorobiliśmy się trochę kwiatów. Udało nam się, mamy krokusa i w ogóle, ale może przejdźmy do kolekcji rodziny. I tak, mamy 22 z 32, plus jest jeszcze 32, to ja za bardzo nie rozumiem chyba te osobno, ale no okej, sprawdźmy. Najważniejsze, żeby mieć chyba to 32 na 32, no nie? No. Z tych podstawowych jeszcze trochę nam brakuje. Chyba najłatwiej będzie w ogóle ogarnąć to takie drzewko, jakby, to nie jest drzewko, ale taki krzaczek ten śmieciowy, no nie? Tam po prostu wywalimy śmieci, to możemy zrobić w sumie w tym odcinku. I co? Udało nam się ogarnąć trochę z Widzicie, nie umiem mówić. O. Udało mi się trochę ogarnąć z tego pobytu w granitowych kaskadach, także mamy co to za jagodę, mamy jakąś czarną bażynę. Udało mi się ogarnąć tojad. Mamy trującego ognioliścia, ok. I powiem Wam, że też no i mamy tego grzyba. Szukałam go, tego fałszywego grzyba, smardza. A wiecie, co nam wyłowił Harry? Owoc plazmowy. A on jest bardzo ciężki, wyjątkowo chyba go tam trudno znaleźć, ale wyłowił nam go. I wyłowił nam awokado, także nie mam pytań. Ale tak, udało nam się trochę rzeczy ogarnąć. Nie jest to jeszcze wszystko z granitowych kaskad, bo jak widzicie, nie mam jeszcze tego grzyba. I czekajcie, raz, dwa, trzy. Okej, trzech rzeczy nam brakuje z granitowych kaskad. Dobra, ja myślę, że to jakoś ogarniemy. To nie ma tragedii. Ja się tak strasznie bałam, bo na początku nam brakowało tego strasznie dużo, ale później jak sobie pobiegałam z nimi, to jakoś to ogarnęłam. Okej, ty się tym zajmij. Aha, i wiecie, co wam jeszcze pokażę? Naszą kolekcję ryb. Gdzie to jest? Gdzie są te ryby? O, tu są te ryby. Patrzcie, ile mamy ryb. No, i to wszystko złowił nam Harry. W granitowych kaskadach właśnie jakieś takie dziwaczne rzeczy, ale mamy też to ościorybę. Mamy też jakieś takie dziwactwa, jakieś wampirzą kałamarnicę i inne takie dziwactwa. No i musieliśmy powiesić, no nie? Przez jego aspirację musieliśmy tam to powiesić, więc mu powiesiłam tak dwa. I z tej strony dwa, bo to ma z tego wampirowego świata. No mówię, dobra, niech coś chłop ma, on tam, wiecie, łowi, łowi. Dorobił się nam strasznie dużo na ten salon, bo to w sumie dzięki niemu. Teraz widzę, że już powoli się odbijamy, jeśli chodzi o kasę z ogrodu, bo to wszystko było na zewnątrz. I jak ta zima przyszła, to ja się po prostu załamałam i mówię, o matko, przecież my nie mamy pieniędzy. No i widzicie, i tak nam idzie strasznie cienko, jeśli chodzi o kasę z tego ogrodu. Ja nie wiem, co tu się w ogóle dzieje, czy to jest kwestia pory roku, czy czego, czy może je za bardzo ścisnęłam, ale no wcześniej nam o wiele lepiej jakoś szło z tym ogrodem, ale no zobaczymy. Też co mi zostało? Zostało mi osiągnąć 10. poziom ogrodnictwa, czyli w sumie mamy ten ostatni poziom, jak widzicie. Udało mi się zaszczepić 3 rośliny, nawozić 5 roślin i mamy ten 6. poziom zaliczony i tak, wyewoluowaliśmy, Jezu, jakie trudne słowo, 10 wspaniałych roślin, wyhodowaliśmy krowokwiat.
<clears throat> Przepraszam sobie tutaj tak zrobię. I musimy osiągnąć tylko jeszcze ten 10. poziom. A jak chodzi o Harry'ego i o jego aspiracje, to też jesteśmy na ostatnim poziomie. Złowił 20 gatunków ryb i musimy tylko z nim ogarnąć 10. poziom wędkarstwa. Także tak naprawdę u niego to już jest kwestia momentu, bo już mamy 9. poziom, tylko jest zima i on nie ma gdzie łowić. No i widzicie, ona już skończyła zbierać. Ja tu poewoluuję. I mnie to tak martwi, bo naprawdę, nie wiem, wsadziłam to wszystko. Ona ma chyba najwięcej w ogóle z kwiatów, a te kwiaty teraz są na mrozie. O, czekaj, możesz tu jeszcze zbierać. To co ty to odwalasz? Co ty do niego idziesz? Tak, porozmawiać z nim. No dobra. Zastanawiałam się w ogóle, czy... No tu jeszcze nie pozbierałaś, no co ty to? Sprzedaj wszystko. Zastanawiałam się w ogóle, czy nie wziąć im kota lub psa. Ale no stwierdziłam, że będą mieć trochę sporo obowiązków. Nie dość, że cały ogród do ogarnięcia, to bardzo bym chciała im właśnie kupić, mają już kury, a w sumie jedną. Chciałabym jeszcze im kupić krowę. Nie, nie krowokwiata, a krowę. I co? No i potem jeszcze dzieci, może będą mieć nawet konia, kto wie. I właśnie nie wiem, czy im przez to brać psa albo kota. Co myślicie? No w sumie z kotem nie trzeba chodzić na spacer, no nie? Ale chociaż widzicie, trochę się tutaj odkuliśmy. Nie ma tragedii. No, i tak zbieram punkty, bo musimy mieć drzewko pieniężne. Ej, patrzcie, jak mało zostało nam punktów. Bo on jest chyba za 5000, nie? <gasps> Tak, drzewko pieniążkowe 5000. Czad. Dobra, no to może zbierz plony z rośliny, ale to to zrobiłaś, no to czemu nie? A tu byś chciała co? Bo ci to zategowałam już chyba odcinek temu. Sara staje się twoją przyjaciółką. No. Ty masz już Cecilię, twoją przyjaciółkę, to musisz się w ogóle z nią zobaczyć. Kurczę, no tak mało tych plonów. Tu byś chciała co? Zbierz plon z rośliny. No ty masz plon. Ej, tu jeszcze. Odchwaszczaj ten teren i podlej go. Ciekawe, czy ty masz bobaska w brzuszku. <gasps> Je za dwoje! Staranie się o Jest! Dobra! Czyli wyszło. Tym razem wyszło. To się cieszę. No to powiedz mu może historię weselną, może nie, albo tam dawaj historię weselną. Albo nie, o tu mamy podziel się wielkimi wieściami. No i mi zniknęło. I za co ty chciałaś go znowu przepraszać? Rodzinny całus. No. Kurczę, dobra, to ja zobaczę tu. O, podziel się wielkimi wieściami. Wiesz co, Harry? Ja chyba jestem w ciąży. Nie zjedz tortu. Nie zjedz tortu.
No, Jezus, dobra. Możesz jeszcze pogłaskać. Zaraz się jak dowiesz, to będziesz chciał zjeść tort i być połknięty, co? <laughs> Dobra. Dawaj tutaj. A ty teraz podlewasz jedno za drugim, Jesus. Aha, i w środku nas nie stać na ściany. Dobra, no teraz już będziemy, wiecie, zbierać ten pitos, więc będzie nas coraz więcej. Nas coraz więcej, nas coraz więcej też będzie, ale będziemy mieć coraz więcej pieniędzy. Od nędzy do pieniędzy. Dobra. Dzisiaj będzie taki odcinek, wiecie, stricte ogarniający ogród, myślę. I co? I nie wiem, czy w sumie coś zrobimy. Możemy... Co myślicie, żeby w sumie zrobić baby shower i się dowiedzieć? <laughs> Ale co, w zimę? Mamy taki mały domek i gdzie my tutaj w sumie tych gości pomieścimy? I gdzie my pomieścimy też to takie, co tak wywali nam, wiecie, kolorem. Bo to chyba doszło w tym dodatku, nie? Razem raźniej czy coś. O, ty mu teraz powiesz? Mówi mu. O!
Wee-boo.
Czy on się cieszy? Nie no, chyba jest zadowolony. Aha, tobie się siku chce. A ty co myślisz? Nie no, ty jesteś chyba zadowolony, nie?
Ah, Decormoins?
Coś tam zacząłeś do niej mówić?
Shirone?
No to trzeba przebudować dom.
Plebby Pwib.
Musimy przebudować dom, ogarnąć piętro. Bo my aktualnie nasze piętro wygląda tak. Mamy dwa okna, bo Harry się tym zajął, żebyśmy chociaż mieli dwa okna. Dlatego to łóżko przesunęłam. Ale tu nie mamy nic, tu nie mamy nic. I w sumie to w ogóle nie ma na to miejsca. I albo bym tu pociągnęła, wiecie, dom i tu by był pokój. I to ja nie wiem, tu jeszcze bym musiał, w ogóle wszystko bym musiała wtedy przesunąć. Łazienkę chyba na tą stronę, żeby ten korytarz był dłuższy, żeby mogli wchodzić do tego pokoju. Sypialnia ich przez to będzie mniejsza. No, ale jakoś to ogarniemy. Ja jakoś myślę, że sobie poradzimy. No. Ojeju, Betty nam wymiotuje. Oj, może wam tak. To idź, Harry, myj po niej i to też wytrzyj. Twoja żona jest w ciąży. O, i ty jesteś głodna, kochanie. Aha, no im dałam im tutaj tą parcelę, że muszą sobie robić zakupy, żeby coś tam, wiecie, żeby mu coś ugotować. Także zrobiliśmy zakupy. To może zobaczmy, co byś tu mogła jeszcze ugotować. Masz czwarty poziom jeszcze dopiero. Babeczki maślane, makaron z mieloną wieprzowiną. Iu. Nie wiem, jakoś mi to tak nie leży. A wiesz co, zrób sobie coś, flirciarskie ciasteczka sobie zrób, bo ty masz ochotę na coś słodkiego, ty masz takie zachcianki w ciąży, to ty sobie zrobiłaś takie słodkie ciasteczka. A to ci wywalę ten brudny talerz. Aha, tu też, o nie, to ty musisz ugotować jeszcze łobiot. Stary będzie głodny i on nie będzie ciastek przecież tylko jadł, bo on się tym nie naje. Ty zresztą to samo. No to może zrób do tego oto.
O! Wiecie co? Postanowiłam zaprosić właśnie rodzinę Harry'ego, żeby podzielić się wielkimi wieściami. Dobra, zrobiliśmy ciasteczka. To te ciasteczka może... <gasps> Czy ja mu je schowałam? Nie, ty nie masz mieć ciasteczek, Harry, u siebie. Ty je daj tutaj. Chodź się tutaj przywitaj ze swoim jednym tatą. Tutaj. Czułość. Obejmij. I tego też, żeby nie było, że jednego tak, drugiego nie. Obejmij.
Garda. Buckle.
Ty tam nie flirtuj. Już widziałam. Aha, ty do tego. Dobra, bo już myślałam. O, powiem wam, no coraz taki pełniejszy ten domek się robi i tu mamy taką fajną jadalnię. Ta kuchnia jeszcze taka puściutka, ale dałam im też takie do herbatki. Nie wiem, mi się to tak wszystko jak na wsi kojarzy. No i to. Tak trochę też ranczersko, nie? No i te ich gumiaki. No ale tak jak mówiłam, trochę ranczersko, ale ja lubię taki, powiem wam, styl. Jak już taka wieś, to trochę ranczerska, trochę taka właśnie wiejska sielanka, tak wszystko razem będzie git. Dobra, wiesz co, to zostaw. A co ty tam bierzesz im z lodówki? Oni nie mają jedzenia, mleko! Ty wiesz, ile mleko kosztuje? <laughs> O, miałaś ochotę na ciasteczko. No to tak, porozmawiaj z nim i powiedz im o... Ja bym chciała, żebyś ty się podzieliła wielkimi wieściami. O, jeszcze raz, bo to przeklikałam. Tu z jednym tatą jego i z drugim tatą jego. Jestem w ciąży. Jak ty nie słyszałeś, to też jestem w ciąży.
Shaboom.
Się pewnie zastanawiają, co robi krowokwiat w ich domu, no ale cóż.
So.
Samowystarczalność, wyzwanie gotowania na parceli z cechą prosty życie. A no tak, no właśnie, to, że sobie kupują, nazywa się prostym życiem. <laughs>
Tombra.
Tak, jestem w ciąży. Tu mu poschlebiaj, temu też.
Yalu Schlurp. Yabin.
Ożywiona rozmowa. Gdzie żeś ty poszedł?
Balacher.
Ogarniać śnieg. Nie, ogarniaj śniegu, dziadu. Weź se ciastka i pogadaj tutaj z jednym tatą.
Sharit. Lohane Combo Espa Scooby.
Tutaj o nieruchomości, że wiesz, że tutaj będę musiał powiększyć ten dom, może mi pomożecie?
Basiba.
Będziemy musieli trochę przebudować, prawdopodobnie zrobić piętro.
Arsafe.
On jest szczęśliwy, widzicie? Wspaniałe wieści, no on to czeka na te dzieci. Ciekawe, co nam się urodzi, wiecie, specjalnie nie sprawdzam. Oj, dostałam SMS-a. Specjalnie nie sprawdzam, bo po co sobie psuć niespodziankę? Zobaczymy, jak to będzie. A nuż może od razu będziemy mieć bliźniaki, dwójkę dzieci, cyk.
Hispa Yalu.
Albo właśnie jedno. Zobaczymy, jak to będzie.
Bolingo. Herbishopik, huh? Mimlet sub.
A w sumie wiecie co? Jak już zaprosiliśmy jego rodziców, to ja bym jeszcze zaprosiła tutaj Cecilię i przyjaciółkę. Sarę, bo ty tutaj masz, żebyś chciała się z nią zaprzyjaźnić. Tą Lunę, bo to jest przyjaciółka twojego faceta, w której trochę tutaj się za bardzo lubią i podobają. Ale Harry, mam nadzieję, że nic nie odwali. Jak odwali, to ja odwalę w tej grze wtedy. <laughs> No. On już wie po odcinku ze ślubem, że nie ma to tamto. Tam ktoś u góry u ciebie siedzi? W sypialni? Czy do łazienki ktoś sobie poszedł? A nie. No widzicie, tak teraz wygląda sypialnia. Tu są te kwiatuszki od niej ze ślubu, których oczywiście nie niosła, bo zlamiłam. No i akt ślubu. Nawet nie wiedziałam, powiem wam szczerze, że dostaje się coś takiego jak akt ślubu. No ale nie przegrałam tak tego dodatku ze ślubami, bo to było tak zbagowane, że... Ale ładne rzeczy. Nie wiem, co to w ogóle tutaj robi. Więc może ja to dam z powrotem. Ja nie wiem, serio. To jest totalnie randomowe mandragora, ale to my to mamy raczej w ogrodzie. I co? No nie, nie, stój. Tu jednej. Zapytaj ją, jak minął dzień. Wiesz co, tak może nie zbombarduj jej od razu. Wiesz co, jestem w ciąży. Tylko porozmawiaj z nią. O. Poprzechwalaj się rodziną, a ona, ale jak to rodziną? I ty wtedy, jestem w ciąży. Nie, ja nie chcę ofiar. Nie, no Harry po prostu stary się tak cieszy, że po prostu aż poszedł robić aniołki w śniegu. Co mu się dziwić? On jest taki rodzinny. Wy w ogóle znacie jego cechy? Bo ja nie wiem, czy ja wam w ogóle powiedziałam. I gdzie to było? <clears throat> Tutaj. Ja nie wiem, co ja mam z gardłem. Ja was bardzo przepraszam. Popiłam. Wiecie co? Jesień. Okej. Ma wesołą cechę, bo on sobie to sam dodał. Wiecie, to jest też tam. O! Mówi, to jeszcze Cecily powiedz. Ja wam zaraz pokażę te cechy. Ja wiem, że ja wszystko robię naraz, ale jak już tej mówi, a ta stała obok, no to w sensie Cecilia stała obok, jak już mówiła o ciąży, to już niech powie drugiej. Dobra. Ma cechę romantyka. Jest niezdarny, ale i tak jakoś tak trochę tej niezdarności w sumie przejawia, ale jakoś nie za dużo. Także nie jest to takie wkurzające, że wiecie, wywraca się co 5 sekund. Ma kolekcjonera, ale to przez jego aspiracje, uwielbia naturę i wesoły jest. Aha, no i ma obawę przed zdradą, chociaż go Betty 5000 razy przepraszała, rozmawiali o tym. Hop się dalej martwi. A tam cały czas widzę, że coś błyszczy. To? Okej. No ja nie wiem, ten ogród niby mieliśmy się dorobić, a to tak słabo. Banan? Wy wiecie, co banan urósł? A jak on mógł urósł? <laughs> A jak on mógł urosnąć? Zazdrosny?
Harry został ostatnio zdradzony przez kogoś, na kim momu <laughs> zależało i robi się chorobliwie zazdrosny. Czy da radę jeszcze komukolwiek zaufać i zaakceptować zmianę zazdrosny? Czy ty będziesz zazdrosny o Betty? Ale co, Betty zaś coś robi? No dobra, no to bądź zazdrosny, zobaczymy, tak dla wiecie. <gasps> Betty ewidentnie flirtuje. Betty, przestań. Bo wy naprawdę... On już się kłócił z tobą ostatnio. No, oni się pokłócili strasznie, właśnie nie wiedziałam, o co chodzi. Ale no... Daj tam, wspominaj wesele.
Ah, Yazip.
I... Przecież nic takiego nie zrobiła. Czy by to pochwal coś tam, to już... <gasps> Ona ma z nią Romana! Nie, poproś o pozostanie przyjaciółmi, ty masz dziecko z nim. Tu normalnie.
Oh, Baba.
Czemu ty nie możesz poprosić o pozostanie przyjaciółmi? Nie wiem. Ja w każdym razie nie wiem, czy Cecilia zaraz nie pójdzie do domu. Ja, ty na pewno. Panu już dziękujemy. Mamy jedną kurę. A wiecie co? Kupmy sobie jeszcze. Ty chodź tu, tam, bo ty się będziesz denerwował o wszystko, co ona robi. Zbierz jajka i zwołaj, kup kurczaki. O, mamy białą kurę, no to kupimy sobie jeszcze białego koguta. I co? I to może tyle z dwie kury, czy... Dobra, to jeszcze. O, tak, żeby cztery były. Aha, i my tyle pieniędzy wydaliśmy. I zbierz jajka, tak. I co? Posprzątaj kurnik? Jest posprzątane, no dobra. No to rozrzucaj karmę w okolicy, bo no będą głodne. Teraz będziemy mieć więcej kur. Teraz już mamy wieś na 100%, jeszcze tylko krowy nam brakuje.
Shao.
Chociaż krowokwiat mamy. <laughs> Dobra.
Shalizum.
Zebrałeś te jajka? To ja je daję do lodówki. Nie sprzedajemy, bo my potem będziemy mieć z czego jajecznicę zrobić, wiecie? Opiewaj partnera. Przestań! Entuzjazmuj się ogrodnictwem. Tej popraw humor. Ty się chcesz z nią zaprzyjaźnić zresztą. No to pokaż jej zdjęcia z granitowych kaskad. Popraw też jej jeszcze raz humor.
Oda Verula.
Obrzydliwy dowcip, nie. Kurczę. O, tu jeszcze raz. Przychwalaj się jeszcze raz rodziną, rozmawiaj o miejscowych łowiskach, powiedz, że trochę połowiłaś. A ta co? Cecilia znowu wszystkich straszy, ja nie rozumiem. Wszyscy w ogóle u ciebie w domu w kurtkach. Nikt się nie rozebrał. Mamy tak zimno? Specjalnie mamy tutaj, wiecie, kominek. Chyba do góry też damy kominek, bo u nas jest pewnie zimno na chacie, co? No, my nie mamy jakiegoś, wiecie, bardzo ocieplonego tego domu, a tym bardziej tu jest wszystko z szyb, więc to pewnie, wiecie, a to pomieszczenie jest otwarte, to pewnie tutaj leci ten mróz.
Ale już powiem Wam, fajnie się gra, bo już jest taki pełniejszy domek. Jeszcze w kuchni trochę pierdółek pododaję, bo ja tak lubię. Jakąś tutaj jeszcze, wiecie, taką ładną firaneczkę wiejską. Tutaj takie jakieś pierdółki, tak żeby blat w sumie można było na nim gotować, więc ten zostawię, ten zostawię. Znaczy, na tym może coś pododaję, albo tu pododaję na kodzie. O, i tu coś, i koszyczek im kupiłam, o. No, pralki wywaliłam, bo stwierdziłam, że jeszcze nie tego nie potrzebują. Ja bym chciała w ogóle, żeby oni mieli bardziej sznur na pranie niż jaki... Co ty idziesz? Śpi. Nie, no typie, wstawaj. I się przebierz, stroje zmień strój tu po domu. Dawaj, w tym już byłeś, to zejdź tutaj do innych.
Galimbo.
Co ty tak... Aha, brykaj, dobra. A gdzie jest ta druga, bo się tam z nią miałaś się zaprzyjaźnić. No dobra, no to z tą się... Wymień się numerami. Nie. Zachwycaj się wystrojem francuskiej wsi, o. Zażartuj z małżeństwa. Nie, żartuj z małżeństwa. O, ta wróciła. Ty się chcesz z nią przyjaźnić. No to chodź tu do niej, Betty. Popraw jej humor jeszcze raz. Przechwalaj się rodziną znowu. <laughs> Dowcip jakiś opowiedz, śmieszną historię. O. I historię weselną. O nie. Zjedz tort, nakarm. Dobra, nakarm go, bo on jest głodny w takim razie. Będą ofiary z tego wszystkiego. Już jest późno, co? W ogrodzie się coś... Nie, to dopiero rano pewnie coś wyrośnie. Dobra. Dawaj. Szkoda, że z nią nie mogę nic takiego zdobyć, bo my potrzebujemy punktów. Już nam radę 500 punktów nam brakuje. Dobra, wszyscy poszli. Nakarmiłeś? No to pogłaszcz, baw się z i nakarm jeszcze raz. Ty sobie jesz, tak? Ty jesteś głodna. No, to musisz o siebie dbać. Okej, no to zjedz sobie. Ty jesz sobie ciasteczka, tak? Ja wam te ciasteczka odłożę. I wyłączymy już tą muzyczkę. Wyłącz. Dobra, ty tak sobie nie pojadłaś za bardzo, no to otwórzmy może to. Zjedz sobie tej zapiekanki takiej. Porządnie coś zjedz, kobieto. A ty jak tam z głodem stoisz? Ty sobie dasz radę. Ty idziesz już spać? Jesteś już tak zmęczony, że idziesz spać? Nie poczekasz na nią? No dobra. No to ty się już kładź.
Stopspa.
Ojeju, a który ty masz już trymestr?
Drugi. Dobra. No to co w następnym odcinku będziemy rodzić? O, ja cię kręcę. Co to będzie, co to będzie? Kto wie? No. No dobra, no to co? Sprzątnij to. Pójdziesz sobie jeszcze do toalety i pójdziesz spać. Dobra, i chodź jeszcze na górę. I tutaj już na ciebie poczekamy, co? No, ale poczekałam, że siedzę w tym. A jak sobie tak wejdę na tabie? O, dobra. No, tutaj będzie dużo do rozbudowy. Ale powiem wam, że domek będzie... Raczej nie będę go jakoś tak bardzo rozbudowywać, bo mówię, że będzie do rozbudowy. Nie będę go bardzo rozbudowywać. Chcę, żeby zachował dalej swój klimat, wiecie, takiej małej wioski i w ogóle będzie taki klimatyczny. Bardzo będzie rodzinny, przytulny. No. I myślę, że fajnie będzie nam się w nim grało. Także co? Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. I widzimy się w kolejnym. Pa, pa!